Ponad dwieście pacjentów rocznie leczy Oddział Rehabilitacji Neurologicznej w grójeckim szpitalu. Oddział dzięki staraniom władz powiatu przeszedł ostatnio gruntowną modernizację. Pacjenci wracają tu do zdrowia nie tylko w dobrych warunkach, ale także pod opieką znakomitych fachowców.
Oddział istnieje nieprzerwanie od siedemnastu lat, ma bardzo dobre tradycje. Od początku zajmuje się leczeniem chorych neurologicznie, przede wszystkim osoby po świeżym udarze mózgu. Najczęściej przyjmujemy pacjenta w dziewiątej, dziesiątej dobie, więc jest to pacjent w, praktycznie w prawie ostrej fazie udaru i poddajemy go wszechstronnemu leczeniu. To leczenie u nas jest o tyle interesujące, ono jest kompleksowe, bo poza tym, że jest opieka lekarska, bo ten pacjent wymaga po prostu dalszego leczenia, doświadczony zespół pielęgniarski, ma taki pacjent również fizjoterapię, terapię logopedyczną i neuropsychologiczną, co jest bardzo istotne, bo pacjenci najczęściej kojarzą udar z niedowładem kończyn, a w udarze mózgu występuje bardzo dużo najróżniejszych ubytków, które wymagają terapii i to wysokospecjalistycznej, więc mamy dwie takie pracownie.
Tu w gabinecie jest terapia pacjentów, którzy mają afazję, dyzartrię, mają problemy z czytaniem, pisaniem. Wykorzystujemy tu różne metody i tradycyjne w postaci materiałów książkowych, układanek, gier, ale też i program komputerowy, który pomaga nam stopniować poziom trudności, analizować postępy pacjenta. Leczenie rozpoczyna się diagnozą logopedyczną. Wtedy sprawdzam, jakie są możliwości pacjenta, co jest zachowane, żeby budować na tym terapię logopedyczną. Niezależnie od tego, czy, czy to jest problem z rozumieniem, czy tylko z ekspresją słowną. Roma.
Aromatyczna kawa.
Dobrze. Czuję zapach.
Aromatyczny kawy.
Podzielę się z Tobą.
Aromatyczną kawę.
Bardzo dobrze. Jedna taka jednostka terapeutyczna to jest trzydzieści minut, w ciągu której pacjent ćwiczy. Natomiast to, to zależy od różnych rzeczy, od poziomu uszkodzeń, od y, takiego potencjału, z którym pacjent był w punkcie zero przed chorobą, jak funkcjonował.
Jedną z najważniejszych spraw jest w grójeckim szpitalu kompleksowe podejście do leczenia pacjenta. Sprzyja to uzyskiwaniu dobrych wyników w zakresie rehabilitacji osób po udarach.
Mamy bardzo dobrze wyposażoną pracownię terapii zajęciowej.
I cały zespół leczy pacjenta nie tylko w tych swoich pracowniach, ale właściwie aktywizacja chorego do powrotu do życia polega na tym, że właściwie w każdej jego czynności my bierzemy udział. Czasem uczymy go na nowo żyć. Poza udarami leczymy też wielu pacjentów z nowotworami układu nerwowego. Tych pacjentów jest wielu. Przyjmujemy ludzi po operacjach z zaprzyjaźnionych szpitali neurologicznych. Oddziałów rehabilitacji neurologicznej jest niewiele. I na terenie najbliższym nie ma takiego oddziału. Są takie oddziały w Radomiu, w Konstancinie i w Warszawie. Miejsc jest niewiele, ponieważ finansowanie jest dosyć słabe i dyrekcje często likwidują takie oddziały. Także chwała władzom <laughs> Grójca, że mimo takich niekorzystnych finansowych uwarunkowań ten oddział funkcjonuje i jest naprawdę, i się rozwija. W ubiegłym roku przenieśliśmy się na czwarte piętro po remoncie oddziału dzięki środkom, które pozyskano. Stwierdzam w miarę w pracy zawodowej, że wielu pacjentów jest młodszych ode mnie. Jest naprawdę wielu pacjentów w okolicach pięćdziesiątego roku życia, czterdziestolatków miewamy, trzydziestolatków i to zastanawiające bywają kobiety, właśnie młode kobiety. No niestety czynniki ryzyka, o których wszyscy wiedzą, ale które trudno jest wyeliminować, sprzyjają występowaniu tych udarów. Warunkiem kontynuowania terapii jest obserwowana poprawa. To jest warunek Narodowego Funduszu, no i taki, taki życiowy, logiczny. Maksymalny czas leczenia dla osoby, która jest, przychodzi do nas leżąca z ubytkami ciężkimi wielu funkcji, to może być nawet szesnaście tygodni. Zespół jest młody i taki aktywny, taki bym powiedziała poszukujący. Poszukujący metod, wprowadzane są metody poza tymi takimi powszechnie stosowanymi, kompilacje tych metod, po prostu takie indywidualne podejście do pacjenta. Zespół jest bardzo zgrany, współpracujący. Ja myślę, że stąd się bierze to, że uważam, że mamy dobre wyniki. Ja pracuję wiele lat, mam rozeznanie w tym, co można osiągnąć w rehabilitacji. Myślę, że naprawdę, no tak nieskromnie powiem, jesteśmy dobrzy.